Na wstępie chciałbym Wam powiedzieć, że kartony mleka z lat siedemdziesiątych w Stanach Zjednoczonych mają wpływ na to, ile w dzieciństwie siedzieliście w domu. I teraz brzmi, jakby nie miało to sensu, ale pod koniec odcinka wszyscy będziecie pewni, że to prawda. Kto wygra wybory prezydenckie w Polsce? A kto w U S A? Czy to już koniec wirusa? Czy może będzie jeszcze druga fala? Jaka będzie jutro pogoda? I ile było dzisiaj wypadków na A dwa? Mimo że ten zestaw pytań brzmi jak nieudane losowanie, to jest jeden wspólny mianownik, a mianowicie miejsce, z którego wszystkie te informacje pochodzą, czyli telewizja. Narkotyk naszych rodziców, a dla nas coraz częściej po prostu ekran, na którym odtwarzamy Netflixa. Niemniej, mimo że telewizja nie jest teraz centrum nowości i innowacji, to wciąż jest olbrzymim biznesem i rządzi umysłami i wyobraźnią milionów ludzi. Często mówi się, myśl za siebie, ale dzięki telewizji nie jest to ani takie łatwe, ani takie oczywiste. Żeby zrozumieć, jak myślimy i jaki wpływ mają na to różne media, musimy na chwilę cofnąć się w czasie. Od sygnałów dymnych przez telegraf, telefon, telewizję i internet. Media są jednym z najważniejszych filarów naszej cywilizacji. Pozwalają nam na komunikację i przepływ informacji. Sprawiają, że świat staje się mniejszy i bardziej dostępny. Wszystko zaczęło się od słowa pisanego i mimo jego oczywistej użyteczności wzbudziło już pewne wątpliwości Platona, który pisał w Fajdrosie: w rzeczywistości natomiast pismo jest zasadniczo złe, zewnętrzne wobec pamięci, nie tworzy wiedzy, lecz mniemanie, nie objawia prawdy, lecz pozór. Czyli to, że coś zapiszemy, niejako zwalnia nas z obowiązku zapamiętywania. Ten argument ma prawie dwa i pół tysiąca lat, ale bardzo przypomina mi pewną sytuację. E, pamiętasz, ile mamy dzisiaj kupić jajek do sernika? A po co mam pamiętać, jak zawsze można sprawdzić w internecie? A jakby nagle zabrakło internetu, to co byś zrobił? Pff, na pewno nie sernik. Lol. Myślę, że dogadalibyśmy się z Platonem, gdybyśmy byli jego uczniami. Jak się domyślacie, każde nowe medium wzbudzało protesty i wątpliwości. W dwudziestym wieku kanadyjski filozof i teoretyk komunikacji Marshall McLuhan stwierdził, że nie to, co do nas mówią, jest najważniejsze, ale to, w jaki sposób otrzymujemy te informacje. Wyraził to w tytule swojej książki Medium is the Message. Czyli medium jest przekazem. Jego koncepcja była wielokrotnie krytykowana, ale sam fakt tego, że książka, radio czy telewizja mają na nas wpływ niezależnie od tego, co w nich słuchamy lub oglądamy, jest bardzo ważny. Gdyby ktoś zadał wam pytanie, jak telewizja zmieniła sposób, w który ludzie patrzą na świat, co byście odpowiedzieli? I nie chodzi mi o tą telewizję dzisiaj, ale telewizję na początku, wtedy kiedy powstawała, w latach... Kiedy powstawała telewizja? W latach dwudziestych, trzydziestych, może czterdziestych? Telewizja powstała pod koniec lat dwudziestych, mocno rozwinęła się w trzydziestych, w czterdziestych, no powiedzmy, że miała sporo tematów do omówienia.
Wracając do pytania. Telewizja na pewno pokazała ludziom miejsca i wydarzenia, których nigdy wcześniej nie widzieli. Zwykle to o książkach mówi się, że rozwijają wyobraźnię, ale jeżeli ktoś nigdy nie widział tygrysa, to nawet najdokładniejszy opis nie pozwoli mu w pełni zrozumieć tego pięknego, ale jednocześnie przerażającego zwierzęcia, jego rozmiarów, ale i lekkości, z jaką się porusza. Film mógł na to pozwolić, niemniej telewizja pokazała to wszystkim i to na co dzień. Oczywiście nie każdy miał od razu telewizor. A teraz anegdota, którą nazywam budyniem z wisienką, opowiadająca o tym, jak telewizja może zmienić nasze myślenie, oczywiście bez naszej świadomości. Dziś mówi się, że dzieciaki cały czas siedzą w domach zamiast bawić się na dworze. I powodem jest oczywiście internet i komputery. Hmm, nie do końca. Ta tendencja zaczęła się wcześniej. Jak myślicie, jaki wpływ na przebywanie na dworze miała telewizja? No, oczywiście negatywny. Wraz ze wzrostem popularności telewizji dzieciaki zaczęły coraz więcej czasu spędzać w domu. To jest nasz budyń, czyli nuda. Ale to nie jest tak, że telewizja po prostu stała się nagle dla nich tak niesamowicie ciekawa, że zapomnieli o kolegach i wlepili się w ekran. Profesor Jonathan Haidt w swojej książce Coddling of American Mind, czyli Rozpieszczając amerykański umysł, zauważa, że czas w domu zaczął stopniowo rosnąć od lat siedemdziesiątych i było to spowodowane przez mleko. A dokładniej przez kartony, na których zaczęto drukować zdjęcia zaginionych dzieci. Intencje były jak najlepsze, ale akcja miała niespodziewany efekt uboczny. Na wstępie muszę Wam powiedzieć, że porwania, porwania dla okupu są w Stanach marginalnym problemem. Spośród wszystkich dzieci, które zaginą, dziewięćdziesiąt procent znajduje się w ciągu paru tygodni, a spośród tych, które się nie znalazły, zaledwie jeden procent to porwania dla okupu. Ale zaginione dziecko to wręcz idealny temat dla telewizji. Sami co jakiś czas słyszymy o jednej z takich historii i żyje tym cały kraj. Tak samo było w Stanach i to rodzice zaczęli stopniowo ograniczać młodym czas spędzany na dworze. Telewizje urozmaicały swoją ofertę dla młodych i czas spędzany przed ekranem zaczął rosnąć i rośnie nadal. Ale musimy pamiętać, że u jego podstaw nie leży niechęć dzieci do zabawy na podwórku, tylko nadopiekuńczość rodziców. I to jest właśnie nasza wisienka na telewizyjnym budyniu zrobionym na mleku z kartonów z zaginionymi dziećmi. To był przykład, w którym najważniejsza była treść, którą przyswajamy, ale teraz podam Wam taki, gdzie wpływa na nas bezpośrednio forma tego, co oglądamy, czyli będzie to taki klasyczny McLuhan.
Kiedyś słuchając radia, trafiłem na wywiad z angielskim profesorem, który powiedział, że dziś żaden student nie przeczyta już Wojny i pokoju Lwa Tołstoja. I dał do zrozumienia, że nie ze względu na brak chęci czy lenistwo, ale dlatego, że nie będzie w stanie. To właśnie inny efekt uboczny. Problem ze skupieniem uwagi to ogromny problem. Rozpoczęła go telewizja i kino, a komputery i internet wypchnęły na zupełnie nowy poziom. Coraz krótsze ujęcia, niespodziewane przerwy reklamowe, olbrzymie natężenie komunikatów, w końcu hyperlinki, pop-upy i TikTok. Czyli ultra szybkie wideo, które dosłownie szatkuje naszą umiejętność skupienia. Sam ten temat jest tak obszerny, że można by mu poświęcić cały film i nawet już to zrobiłem, dlatego sprawdźcie, co internet robi z naszym mózgiem. Link macie w rogu ekranu teraz i w opisie, kiedy tylko chcecie. Innym zabawnym, choć tak naprawdę nie do końca zabawnym zjawiskiem, był tak zwany syndrom C S I. Polegał na tym, że przysięgli w Stanach często uniewinniali przestępców, nawet gdy ci nie mieli alibi, a zgadzał się motyw i zeznania świadków. Ponieważ w popularnej w telewizji w Stanach serii kryminalno-śledczej C S I znajdowano same takie wymyślne dowody. Czyli widzimy jakąś sytuację lub wzory zachowań i podświadomie chcemy zobaczyć je w naszym życiu. Tak jakbyśmy wierzyli, że programy pokazują życie prawdziwsze niż to nasze. I nigdzie ten efekt nie był tak widoczny jak w... W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym, gdy prezydentem Stanów Zjednoczonych został Ronald Reagan, który zanim został politykiem, był aktorem. Pokazał tym samym, że w polityce poza wiedzą, doświadczeniem czy kompetencjami, a nawet znajomościami liczy się coś jeszcze, a mianowicie prezencja medialna. I nic nie mogło tego przypieczętować dobitniej niż zwycięstwo Donalda Trumpa w roku dwa tysiące szesnastym. Trump przez czternaście sezonów prowadził topowy program w amerykańskiej telewizji The Apprentice, który stworzył mu idealny wizerunek bystrego biznesmena podejmującego same dobre decyzje. Co, znając historię jego inwestycji, po prostu nie jest prawdą, ale to nie było ważne, ponieważ Trump znał najważniejszą zasadę mediów, a mianowicie nieważne co mówią, ważne, żeby mówili. I choć wielu nie wierzyło, właśnie ta strategia dała mu zwycięstwo. To właśnie moc telewizji i nasza słabość. Wyraziste postaci to nie jedyny wpływ telewizji na politykę i ten, o którym teraz powiem, uważam za znacznie ciekawszy. Prezesem C S N, największej amerykańskiej sieci informacyjnej, w dwa tysiące trzynastym roku został specjalista od programów rozrywkowych Jeff Zucker, który wcześniej w telewizji N B C nadzorował takie programy jak Fear Factor i nie zgadniecie, The Apprentice. Ten człowiek wie doskonale, czego chce widownia. Show. A Jeff daje im show.
We will build a great wall along the southern border. I don't believe she does have the stamina.
Wybory są teraz relacjonowane tak, jak sport.
To be president of this country, you need tremendous stamina.
Debaty kandydatów przypominają walki bokserskie. W spotach zobaczymy majestatyczną muzykę.
A number of women have come forward uh, saying that's exactly what he did to them.
Reportaże są montowane w sposób dynamiczny, pełen energii i dramatyzmu.
Historic moment. Uh, we can now
Check the winner of the presidential race, C N N projects. Donald Trump wins the presidency.
A ponieważ Stany Zjednoczone to niedościgniony medialny wzór, to inne kraje obserwują i kopiują. Również z tego powodu ten odcinek jest tak bardzo skupiony na Stanach Zjednoczonych, bo u nich sytuacja medialna jest najlepiej zbadana. Ciężko wymienić wszystkie sposoby, w które telewizja wpłynęła na pokolenie naszych rodziców i na nasze, ale mam nadzieję, że dzisiaj przynajmniej trochę pokazałem Wam, że dzieje się to często w sposób nieoczywisty i to, co zobaczymy na ekranie, ma na nas wpływ dużo dłużej niż tylko w momencie, kiedy na niego patrzymy. Dlatego polecam jednak częściej go wyłączać. I to już dziś. Do zobaczenia.